Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na naszym kanale. Dziś zapraszam Was na dzień ze mną, także kto lubi oglądać vlogi ze mną, zapraszam na film. Dziś, moi drodzy, mam bojowe zadanie. Nie wiem, czy do Was tak rodzice mówili, ale moja mama zawsze do mnie mówiła, jak byłam mała, no, mam dla Ciebie bojowe zadanie. Dzisiaj również miała dla mnie bojowe zadanie. Wiecie, na czym ono polega? Moja mama, jak nie wiem, czy zauważyliście, Sławek Wam wspominał pewnie ostatnio, że ma remont w kuchni. Polegający na tym, że trzeba jeszcze to pomalować ściany, wiecie, tutaj zagipsować jakiś róg, tutaj jakieś coś tam, no i wiadomo. I dzisiaj będę z mamą malowała tą kuchnię. Już wyprzedzając Wasze pytanie, czemu ja i mama, wypadło na nas, więc będziemy robić. Ja już jestem w stroju takim o, leginsy i bluzka, no bo do malowania. I nie myślcie sobie, że mama czeka tylko na mnie. Ona jest taka gwiazda, że zachodzę do niej rano, bo wiecie, jak się mieszka razem, no to się lata do siebie po różne rzeczy, z różnymi rzeczami i tak dalej. Ja ostatnio przeszłam na mleko roślinne i u nas tak rzadko jest zwykłe mleko, a Igor chciał płatki wyjątkowo i poleciałam do mamy po trochę mleka. No i patrzę, a ona już ma białą farbę na nosie. Ja mówię, co robisz? Ona mówi, wiesz, bo ja już tutaj tak trochę pomalowałam tą ścianę i tą przy oknie. <laughs> To jest nerwowy rocznik, ona się nie może doczekać. A ja teraz, słuchajcie, muszę zrobić sobie jeszcze śniadanie, bo już kawę to wypiję u mamy. Zrobię sobie teraz śniadanie, zjem i pójdę. Igor już jest w szkole, bo już jest godzina 10 po 8. Tak zobaczcie, jak ja rano zaczynam vloga. 10 po 8 i będziemy spędzać ten czas u mamy w kuchni. Słuchajcie, na śniadanie już sobie utostowałam kawałek mojego chleba. I jeszcze chciałam Wam coś powiedzieć. Ja kupiłam kiedyś w Action tej pięknej urody talerzyki z takiej firmy. Jakbyście mieli namiar, gdzie można je dostać, bo w Action oczywiście już ich nie ma. Action tym się szczyci, że ma jakiś towar, a później okazuje się nagle, że już nie ma i nie będzie pewnie nigdy. A ja bym sobie dokupiła bardzo fajne talerzyki. Żałuję, że kupiłam 4. Ja w ogóle ostatnio, słuchajcie, zaczęłam kupywać nie po 6. Kupuję albo 4, albo 2. Z kubkami tak mam, że kupuję po 2 kubki, bo jakbym kupowała po 6, to bym musiała mieć 2 gatunki, a tak to mogę mieć 5 gatunków. Co? Fajny pomysł. <laughs> Wpadłam na taki pomysł. Tą grzaneczkę zjem z masłem i z moją żurawiną. A tutaj do picia mam przygotowaną wodę z solą.
Jak ktoś pije gorącą wodę z solą rano, to może powiedzieć mi, jakie ma efekty, bo słyszałam, że jest bardzo zdrowa, no więc sprawdzam. Ale efektów jeszcze nie ma, więc sprawdzam dopiero. Chciałam Wam jeszcze pokazać, jak wygląda żurawina, bo ja ją robię zamrożoną. Wiecie, przynosimy z piwnicy zamrożone kuleczki, wrzucam w Thermomix cukier. Cukru mam prawie tyle samo, co żurawiny, bo w innym przypadku kiedyś mi się popsuła. Co prawda teraz nie robię raz na cały sezon zimowy, tylko sukcesywnie, co nam potrzeba. I ona jak postoi, wiecie, to ona robi się takim musem. Widzicie? Taka gęsta. Niby ją wlewam i jest rzadka, a później się robi taki mus. Bardzo lubię żurawinę i powiem Wam, bardzo dużo wartości ma. Jeżeli macie możliwość, to spróbujcie. Chyba lepsza od zwykłych dżemów. Tak bym powiedziała, taka troszeczkę bardziej kwaskowa. Bardzo smaczna, polecam. Ostatnio Sławomir zapytał Was na kanale, czy chcielibyście live'a gdzieś tam w okresie międzyświątecznym, może przed Sylwestrem, gdzieś tam mielibyśmy czas na pogadanie, bo wiecie co zauważyłam? Że my się czasami nie rozumiemy. Wy nas oglądacie, na przykład mówię coś ja albo Sławomir i to jest odbierane w zupełnie innym zrozumieniu. Tak samo ja Was troszeczkę nie rozumiem. Piszecie komentarz taki wyrwany z kontekstu i ja nie wiem, jak się do niego odnieść, bo ja nie wiem, co on oznacza. Czy uderzyliście we mnie, czy nie. I to jest, wiecie, takie trochę przesunę. I to jest takie trochę niezrozumiałe. Jeżeli ktoś nas ogląda długo, to nas zna. Ostatnio pojawił się komentarz taki, oczywiście osoby, które nigdy nie komentują, z reguły komentują wtedy, kiedy można po kimś pojechać. Ja widzę te osoby, chcę, żebyście wiedzieli, że ja o Was wiem i dla mnie sobie możecie pisać. Tylko najpierw poznajcie nas, a nie wymyślacie historie z palca wyssane, jakobym ja mieszkała u mamusi. I ja nie mam 50 lat, ja mam 43. Jak będę miała 50, to zrobimy fetę i się pierwsi o tym dowiecie. Natomiast ja mam 43 i ja nie mieszkam u mamy, bo my nasz dom dobudowaliśmy do domu rodzinnego i bardzo dobrze, bo rodzice mają opiekę i my zawsze jesteśmy blisko, nie muszą na nas wyczekiwać latami, miesiącami. I takie uderzanie w nas, że mieszkamy z mamusią i że mamusia może nam pomaga, to jest zupełnie wyciągnięte znikąd, być może na własnej podstawie ktoś tak napisał, ale jeżeli chcecie pisać komentarze, to postarajcie się nas poznać. Niech one są oparte o prawdę, a nie o widzimisię wasze.
Moi widzowie drodzy. Także to tak. Mam z Wami do przedyskutowania bardzo wiele tematów i miło by było sobie pogadać. Moglibyśmy też Wam odpowiedzieć na jakieś tam Wasze pytania. Nie każdy też pisze komentarze, ja jestem tego świadoma. Zachęcam, nie tylko wtedy, kiedy można się z kogoś wyśmiać, zachęcam komentować ogólnie, zadawać pytania, bo my między sobą możemy nauczyć się bardzo wielu przydatnych rzeczy i dać sobie różne fajne sposoby na różne życiowe problemy. Także jak najbardziej możemy się kontaktować ze sobą, bo wiecie, wyśmiewanie się, u nas na kanale generalnie nie ma małych dzieci. Bo ja zawsze się dziwiłam, dlaczego mówi się tyle o hejcie i tak dalej, bo my prowadziliśmy kanał i nie mieliśmy tego. I dzieci, mówię, to chyba dzieci tak hejtują, to dzieci, to niemożliwe, żeby ktoś dorosły tak pisał. I wiecie, ostatnio u nas na kanale pojawił się film, który był może nie zhejtowany, może raczej wykpiony. I wiecie co? Tam pisały osoby, które z reguły nie piszą. Dlatego śmiem twierdzić, że dużo osób ogląda, ale tylko po to, żeby się przyczepić. Przyczepić, ze złośliwością napisać przykry, wyśmiewający komentarz. Mają z tego fan, radość, nie wiem, to jest najprawdopodobniej oparte o jakieś albo traumy, albo właśnie ich życiowe kłopoty, bo jak to moja babcia mówiła, jak masz liche buty, to wszystkim będziesz patrzeć na ich buty, czy czasami nie mają lepszych czy gorszych. Będziesz się do nich porównać pod tym względem. I myślę, że to tak jest i można to przełożyć na całe życie. Jeżeli my mamy jakiś niedobór w jakimś polu, będziemy u innych patrzeć tylko na to. I ja rozumiem, że nie każdemu się wszystko musi podobać, ale jeżeli się nie podoba, to ja nie oglądam, słuchajcie, treści, które mi się nie podobają. YouTube jest tak duży, że każdy dla siebie może znaleźć coś wartościowego, co mu się podoba. Niekoniecznie musi oglądać ludzi, których nie lubi, albo mu się nie podobają, albo różne są powody. Nie trzeba. I pamiętajcie, karma zawsze wraca. Nie wiem, czy macie już doświadczenia w tym polu, ale karma wraca. Kto ma doświadczenia w tym polu, że karma wraca, może napisać mi w komentarzu, bo ja już mam sporo. Także to, co wysyłamy do kogoś, wraca do nas często z podwojoną siłą i nie życzę nikomu tego, bo to nie jest przyjemne. Ja też nie jestem mała, się nie obrażam, bo jestem świadoma. Natomiast uderzcie się w pierś, czy to ma sens, takie wypisywanie głupot.
Jeszcze ktoś mnie pytał, znaczy generalnie często mnie pytacie, jaką witaminę D3 my używamy. My używamy tą, ale wiecie, ja nie wiem, czy ona jest najlepsza. Po prostu taką kupuję i jak sobie zbadałam poziom, to on nie był jakiś tam super elegancko wysoki, nie myślcie sobie. Później gdzieś tam jeszcze doczytałam się, że to poziom magnezu też dyktuje to, czy ten poziom D3 będzie nam wzrastał przy suplementacji, czy nie. No na razie mam to i mam olejek też z dzikiego oregano. Ponoć jest bardzo super na odporność. Jeszcze go nie piłam, nie mogę się przekonać, bo on ma taki intensywny zapach, że dopiero jestem w trakcie, wiecie czego, zastanawiania się, jak go będę brała. Chyba z olejem, bo jest bardzo ostry. Z olejem lnianym będę go sobie mieszała. Kropelkę tego oregano i łyżka oleju lnianego, bo ten pije. No i chyba tak go zacznę wprowadzać do organizmu. Dzieciom jeszcze nie mam pomysłu w ogóle, jak przemycę. Teraz zjem śniadanie, a kawę to już u mamy sobie zrobię. Jestem zwarta i gotowa. Mam wałek, mam kij teleskopowy i idę. Suficik do pomalowania, ale tu ściana już jest niby pomalowana, to ta moja mama jest szybsza ode mnie jeszcze. To, ten róg i tutaj to wszystko, to jakiś gips ma być nałożony, ale pamiętajcie, piękno w bólu się rodzi, nie tato?
To.
Drabina na środku, no mówię, piękno w bólach się rodzi.
A few moments later.
Oczywiście już pomalowałam, słuchajcie, tu coś mi wychodzi, nie wiem, włosy spięłam, bo to najwygodniej. I wiecie co, te ptaki to nie są gile. Ja to wczoraj stwierdziłam, że to nie są gile i zaraz wam pokażę, ile sobie pojadły. Zobaczcie, z kokosa do zera. Kolby zostało tak malutko, muszę im dołożyć. I a propos tego, że to nie są gile, do nas przylatują sikorki bogatki. Żółte brzuszki mają i możecie sobie zobaczyć. Nie mogłam się napatrzeć, mówię, gil to ma chyba pomarańczowy brzuch, no ale szwagier wygooglował, mówi, to jest chyba gil. No to mówię, no to mamy gile, ale my mamy sikorki bogatki. Zobaczcie, jak narozwalały tutaj. Pełno ziaren leży, bo one tu pobroiły mi. Muszę im tej kolby dołożyć. Przyjechaliśmy do Brico, widzowie, bo wy nie wiecie, że mojej matce potrzebny jest gipsar, bo brat będzie jej tam taki róg robił, zrzuciła sobie płytki, no i my z siostrą będziemy dźwigać ten gipsar, chyba poradzimy we dwie, bo sama to bym sobie na pewno nie poradziła. Jeszcze brat mówi tylko, żeby wam nie spadł, bo jak wam spadnie, to pęknie, no to mamy takie, chodź siostro, idziemy. Widzowie, pomalowałam. Pojechaliśmy z siostrą do tego Brico, kupiliśmy ten gipsar, bo ja to się nie znam na tym, czym by tutaj wygipsować, ale mój brat się zna. Kazał kupić nam gipsar i będzie dzisiaj mamie tam nanosił na ścianę, bo my tego nie potrafimy zrobić, wiecie o tym, nie? Chciałam się pokusić o to, ale jednak się trochę bałam, bo mówię, będzie później na coś ślepe oko wytrzeszczyć, więc może lepiej nie.
Brat mówił, że przyjdzie i zrobi to, no to super. Ja się bardzo cieszę. Mamy pomalowanych. Teraz będziemy czekać tylko na mebelki. Chyba ma w środę dostać mebelki, więc pokażę Wam już efekt finalny. Nie będę Wam pokazywać remontów przecież. W czasie jak byłam w Brico, to powiem Wam, co zauważyłam. Chciałam kupić pokarm dla ptaków, bo one już zjadły bardzo dużo. I jedna kula, taka, która wchodzi w ten koszyczek, kosztuje 8 zł. 8 zł, a ja kupowałam 5 kul za 3 w Action. I muszę do Action jechać. No i jeszcze kupić im ten kokos, bo tutaj się zeszły. Już Wam pokazuję, jak bardzo. Widzicie? One non-stop tutaj mają robotę, przybiegają do nas na to jedzenie. Wiecie, jak jedzenie ptakom wystawi, to się je zwabia. Są z reguły sikorki bogatki, ale przyuważyłam też tu ostatnio dwa takie inne ptaszki białe. No to nie wiem, ale ładne, takie dość szlachetne. W każdym razie zaraz im dołożę, bo jeszcze jedną kulę mam, to im dołożę w koszyczek, a jak będę w Action, to im dokupię kokos, bo w tym kokosie była taka miazga i taką bardzo smakowała. No widzicie, co z ptaszkami? Moja mama mówi, słuchaj, też mi kup ten karmik, bo mi się podoba, powieszę na drugą stronę, niech sobie jedzą. Na drugą stronę, wiecie, bo my mamy dwie werandy, więc na mamy werandę byśmy powiesiły, to one by sobie tam znalazły to jedzenie na pewno. Idę im dołożyć. Spójrzcie, takie właśnie kupuję w Action. Mam jeszcze dwie kule, to pójdę im dołożyć. Jak tylko wychodzę z drzwi, to wszystko wyfruwa stąd. Ściągniemy i dołożymy. Ten wieszaczek też był z Action, słuchajcie, on kosztował chyba 8 zł. Dorzucimy im. O, widzicie? I cyk. Tu mi Sławek zrobił taki o. Ale kurczę, ja nie dosięgnę, muszę sobie tak zrobić, poradzić. Cyk, pyk, dobra. Dołożyłam im. A tak wam pokazywałam, to muszę dokupić, bo nie ma. Widzowie, ja jestem po ciężkiej pracy, mamy już popołudnie. U mamy jest zrobione wszystko i przygotowane.
Fizycznej w obozie koncentracyjnym.
Tak. A teraz <laughs> Donia będzie mi robiła paznokcie od stóp, bo mnie pogoniła, że czas zrobić, bo to 3 tygodnie, mamo, i trzeba już zrobić nowe, trzeba ściągnąć.
Nie. Ło! Don't. Nie.
No to będziemy robić te paznokcie. Wiecie, na takie coś to jeszcze mam siłę, bo już na nic innego. Pokażę Wam, jakie Donia dostała piękne kwiatki i jakie teraz ładne goździki są. Kiedyś goździki to były, wiecie jakie, czerwone, a teraz proszę bardzo, takie ładne, kolorowe dostała kwiatki, no.
Widzicie, stanowisko gotowe. Donia już rękawiczki zakłada, bo ona ma swoją stylizację.
Nie nagrywaj mnie z tej strony, bo mam większe zakola z tej strony.
<laughs> Dobrze, to z tej ci będę nagrywała. No, to bierzemy się. Oj, jak mryga światełko. Softbox stoi. Może ci kupię taki specjalny fotel. Co?
Co?
Fotel taki fajny ci kupię i wtedy już będziesz miała.
Nie.
Będzie mi wygodniej, bo na razie to siedzę na podwyższeniu, wiesz. Wiecie co, jak byłam u mamy, jeszcze <laughs> przypomniało mi się jedna rzecz. I teraz wiem, dlaczego ja nie chcę remontu w kuchni. Bo to jest po prostu masakra roboty. Masakra roboty. I dlatego ja już mam dosyć. Już tyle lat remontowałam dom i robiliśmy różne inne rzeczy tu, że to chyba z wiekiem przychodzi, że człowiekowi już się, wiecie, nie chce remontować, że machnie ręką, niech jest jak jest, wolę jechać sobie na wakacje z dziećmi albo nie wiem. Po prostu.
Mamo, dlaczego twoje stopy wyglądają tak fatalnie?
Jak fatalnie. Widzowie, nie mam fatalnych stóp. Już miałam, widzowie, wam nic nie nagrywać, ale muszę was ostrzec. Zostałam oszukana na OLX. Może to nie wina OLX, ale jednak. Już wam opowiadam.
No, platforma trochę jednak się przyczynia do tego bezpieczeństwa, chociaż takie linki można wysłać równie dobrze też przez SMS, nie?
Platforma.
To komu zależy.
Można. Słuchajcie, mam konto na OLX i ostatnio wystawiłam takie tam zabawki po Igorze, tam, żeby się ktoś tam za parę groszy mógł kupić i ten. Dostałam powiadomienie, że zabawka została sprzedana, a ja, że mam całkiem niedawno konto na OLX, więc musiałam wpisać kod do banku, znaczy kod, numer banku, numer konta banku, żeby płatność mogła przejść. Dostałam z OLX tam jakieś kody, no weszłam na ten OLX, wpisałam numer konta, wszystko. Za chwilę dostałam SMS z OLX, że skontaktuje się ze mną pracownik, bo nie może przejść płatność. Nie muszę Wam długo tłumaczyć, że wszystko oczywiście było jak najbardziej prawdopodobne. Dostałam powiadomienie z OLX, że rzecz jest sprzedana, że asygnata jest do wydrukowania. Weszłam w asygnatę, jakaś pani z Piaseczna kupiła, dobra, mówię, to wydrukuję i ten. No i weszłam w ten link, ale tam było coś tam, wejdź na PKO, potwierdź powiadomienia typu push, tralalala, tralalala, wiecie, tu Igor jęczy, matematyka, tutaj Donia mi robi paznokcie, tutaj OLX. Nawet przez myśl mi nie przeszło, że to jest oszustwo, słuchajcie. Dziewczyna zadzwoniła do mnie, podała się za pracownika i wyciągnęła z konta mi pieniądze. Już jestem pod komisariatem policji w moim mieście, nie wiem, czy widać, pewnie nie widać. Zadzwoniłam do PKO, wiadomo, poblokowałam wszystko, co mogłam poblokować, ale przestrzegam Was, bo ja pracowałam w banku i ja pierwsza powinnam wiedzieć, czego nie robić, ale Tak zamaniaczą człowieka, tak to wygląda wiarygodnie. Strona, która otwiera się PKO, jest identyczna z prawdziwą, że dużo nie trzeba i człowiek się nabiera. Pan poinformował mnie, że dziś jestem piątą osobą oszukana, w tym jedna na OLX, jedna na Facebooku, tak? Czy dwie na Facebooku. W każdym bądź razie gruba kasa, słuchajcie, gruba kasa idzie. Mówi, że ma sprawę o 5000 o wyłudzenie, więc wyobraźcie sobie, na jaką skalę. Wiecie jeszcze, co mówią? Że to niekoniecznie Polacy byli. Moje pieniądze zostały wypłacone w Warszawie przy ulicy Pięknej. To mi powiedziała pani z PKO. Sprawa trwała minutę, nie dłużej. Minutę, nie dłużej. Uczulam Was, bo ja dzisiaj już mam taki dzień, że mam dosyć i po kokardy po prostu.